Witajcie, moi drodzy widzowie, dzisiaj zapraszam Was na jarmark świąteczny w Krakowie. Zobaczymy, jakie są ceny i co tutaj zjemy. Oczywiście możemy czuć się bezpiecznie, jak widać. Nad wszystkim czuwa gospodarz domu. Dorożki z koniami, jak widać, miały zniknąć z rynku, ale zostały. Cały sznur dorożek, około 10, jak nie więcej. Jest też Radio Vox. Nie wiem, co rozdają. Ale pamiętajcie, że Radio Vox chłopaki dobrze grają. Warto ich posłuchać. No to, moi drodzy, wbijamy w jarmark świąteczny w Krakowie. Czy jest drogo, czy jest tanio, sami sobie odpowiedzcie. Klientów jak zawsze nie brakuje.
Я не знаю, що це так. Ще пройдемося.
Who makes sausage and bread because
I jedna ciekawostka, moi drodzy. Wszędzie słychać język ukraiński.
Dobra, moi widzowie, nabrałem smaka na coś. Nie wiem, czy to będzie jedzenie, czy picie, albo jedno i drugie. Także żegnam się z wami.
Śpiewajcie i
Zostawcie suba, komentarz i zdrowych, wesołych świąt.
Młemu.